Dobry Boże, jak strasznie cierpiałeś za niewdzięcznych ludzi. Niosłeś potwornie ciężki krzyż, bez najmniejszego sprzeciwu, z pokorą i miłością ku rodzajowi ludzkiemu, z ochotą go niosłeś i z miłości do nas na krzyżu rozwarłeś swe ramiona na znak pragnienia, byśmy wrócili do Ciebie, bo Ty chcesz zbawienia każdego człowieka, dajesz mu szansę do końca jego dni, na tym łez padole, by się nawrócił. Jak strasznie niewdzięczni jesteśmy, Ty co dzień się nami opiekujesz, sprawiasz, że możemy rano się obudzić, karmisz nas, dajesz nam wszystko, co potrzebne do zbawienia, oddajesz się nam cały, troszczysz się o każdego człowieka, bo bez Ciebie nic nie moglibyśmy uczynić, najmniejszej nawet czynności wykonać. Dałeś nam sakramenty, pobożne książki, nauczanie Kościoła Świętego, oblubienicy Twojej, Matkę Twoją Najświętszą Maryję dałeś nam za matkę, wszystko robisz mimo naszej niewdzięczności i stałych ran, jakie Ci zadajemy, Ty robisz wszystko, by nas zbawić, a co robi niewdzięczny człowiek? Obraca się plecami do Ciebie i wybiera ten świat, przyjemności doczesne stawia ponad Ciebie i Twą świętą naukę, a Ty stoisz obok i czekasz cierpliwie, Ty BÓG Wszechmogący i Wieczny czekasz na pył, który zasłużył jedynie na piekło wieczne, a niewdzięczni tylko narzekają. Gdzie jest ten Bóg? On wszystko robi, byś się zbawił, ale ty go odrzucasz, wybierasz świat i pozorne szczęście. Po śmierci zostanie tylko Bóg, świat przeminie. Bóg jest jedynym i wiecznym szczęściem. Pracuj dla Niego, kochaj Go, bo tylko On jest miłości godzien, a posiądziesz życie wieczne, które jest nieskończenie więcej warte wysiłku niż ten nędzny świat z jego pogańskimi zasadami. Nie można dwóm panom służyć. A więc któremu panu służysz? Końcem grzechu jest tylko śmierć, śmierć wieczna, czyli piekło, które nigdy się nie kończy, końcem zaś sprawiedliwości, czyli życia w łasce Bożej i postępowania według Jego upodobania jest życie wieczne z Bogiem, po nieskończone wieki, w nieskończonej szczęśliwości. Życzę każdemu z nas, byśmy wybrali tę drugą drogę, drogę do raju, a rajem tym Bóg, szczęście przekraczające wszelkie wyobrażenie ludzkie.